Powiedzcie coś na koniec.
Jak to będę robił? Dobranoc.
Będziemy grać w FIFA.
Weź się schowaj tutaj.
Borys, Andrzej. Borys, Andrzej, mówcie.
Dzięki. E, chciałem bardzo podziękować organizatorom tego wspaniałego zlotu. Bardzo podobała mi się pierwsza część, kiedy zwiedzaliśmy jakieś zadupia. Mam całe spodnie w błocie, całe buty, które przedwczoraj pastowałem notabene, nie? Zupełnie na marginesie o tym wspomnę. Mam teraz w błocie, bo szczecińskie błoto jest takie. Chciałem je zawsze mieć na swoich butach. Także dzięki.
No, już się nagrywa. Możesz coś mówić.
Jest smutno.
Smutno.
Pogłaszcz go.
No, ale za tydzień wracam.
Dlaczego? Tak?
No, super, nie?
O, ładnie. No.
Tylko wiesz, te modele tam pendrive'a takie małe ci przywiozę, nie?
No.
Ale już włożysz to tam na, na, na wpychasz, nie? Modeliki, nie? Ja to wszystko wezmę. Ja nie mam problemu. Andrzej też mówi, że chce.
Pewnie, że chcę.
Już wiem, kto handluje ulotkami.
Ale dla mnie Sławek ma wysłać.
Nie no, wysłać? Nie, ja sobie przyjadę po nim.
Tak?
Przyjadę, nie ma sprawy, naprawdę. Z przyjemnością.
Kłedziu po nocy na dworcu. Niestety. Matka. Powiedz coś, matka, bo tak milczysz.
Musiałem się schować z tym.
No. No i co? Jak podsumujesz wczorajszy dzień?
Sobota była.
No, sobota. No.
Dobra, nie kręć mnie już się. Się stresuję.
Andrzej przegląda ulotki za trzydzieści groszy.
Za ciężkie pieniądze kupione rozkłady sieciowe.
Tak. Intercity, wysokie koło. Właśnie. O, tak. I Borysek sobie usiadł, bo się zmęczył.
Ty, tutaj dronik piękny.
A może Sławka pokazać?
No nagraj go, nagraj go.
A po co? Ja sam się nagram.
No, powiedz coś, o, opis nam jak było, nie? Czy zrealizowałeś wszystkie, wiesz, plany tam programu ramowy, czy wszystko było, wiesz, dobrze?
Podać może? Proszę o wypowiedź odnośnie wczorajszego dnia.
Wszystkie motywy, które były planowane, wyszły.
Fajnie wczoraj było, to trzeba przyznać. Po początku nieudanym dosyć.
Mi się podoba początek.
Czemu?
No ja lubię chodzić po torach.
No lubisz, no.
No spójrz ty na siebie.
No a spójrzę na siebie.
No ale słuchajcie, po torach, ale nie pogadam.
W każdym bądź razie początek był w miarę, potem góra była ok.
A zobacz na Unkla.
No, góra była.
Tak?
Unkel, unkel zjeżdżający z tymi flaszkami w plecaku. No i potem już u Lukasego było trochę ciekawiej.
Ale tłok, nie ma wolnych przedziałów w ogóle.
No i te.
Tak?
No i potem oczywiście piwko.
Wszyscy w stanie nieważkości.
Ja jeszcze do Castello jeszcze.
U, no. Unkel oczywiście lał piwo tak, że piana była na pół metra.
Muszę wejść.
No.
Proszę
Chodź, chodź. No.
Zakaz fotografowania.
Ja nie fotografuję.
Przejście przez tory surowo wzbronione. No. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Się od rana.
Kręcę od rana, zawsze kręciłem.
Jeszcze w piątek. Ale masz włączone radio? Mam.
O właśnie.
Pamiątka z wyjazdu trzydzieści groszy nas kosztowała, a to ulotka.
No. <laughs> No pomachaj, pomachaj.
Bardzo mi smutno, że nie dałeś modeli, ale i tak było fajnie.
No.